No cóż, siema, z tej strony Domskyyy i witajcie w drugim odcinku z Minecrafta. Więc, tak jak mówiłem poprzednio, udamy się do tego prawdopodobnie nieukończonego portalu do Netheru. Bo tak w sumie teraz nie jestem pewien, czy to jest nieukończony portal, czy to jest coś innego. Ale ten niewinny słup wygląda mi właśnie na nieukończony portal. No więc super, będziemy musieli sobie poszukać naszego kultowego przedmiotu, czyli skrzynki. No i miałem rację. Ze szkieleta. O, coś czuję, że szczęście sprzyja nam po naszej stronie i mamy motykę i obsydian. Wiecie co? Zbiorę sobie. Przyda się ta skrzynia. No cóż, mamy przynajmniej jakieś przejście do Netheru. Byłaby beka, gdyby to był Gdyby to był tutaj Stronghold, miałbym dosłownie bekę, ale przekonam się w przyszłości. A teraz zmierzamy z powrotem do wioski i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, teraz z tą zbroją może dosłownie możemy wybrać się do tych cave'ów i w sumie zanim to... Dobra, nie. Lepiej... No, znowu słońce idzie ku zachodowi, a ja nie mam jedzenia i tam jest kiteł! Dobra, tak trochę słodko to powiedziałem, bo mam lekką obsesję na punkcie kotów. Nie lekką, tylko dużą. Dosłownie mam w domu koty. Nie, one bardziej w garażu mieszkałem i na dworze głównie urzędują. To ja dosłownie potrafię takiego wytarmosić. W sensie takim, że po prostu... Okej, czyli to mogę sobie upiec. Nie, sorry, teraz po prostu nie wiedziałem, że można upiec królika. Królika. I to zjem dopiero jak będzie duża potrzeba. Wywalaj! Wywalaj stąd to nosaczu. Nie masz wstępu. You are fucking banned. No, niech ten nosacz wywala mi z chaty, no. Przepraszam bardzo, to jest mój tymczasowy dom. Osiedliłem się tu, zapłaciłem. No właśnie, kija zapłaciłem. Musimy... A co to właśnie płacenia? Wiadomo, że mogę się tradować z wieśniakami, a teraz to, że mam lekkiego loła po tym, co się ostatnio stało. Jeżeli Wiadomo, o co chodzi. Teraz wybiorę się do tej cholernej jaskini i mam nadzieję, że nie zginę. A jak zginę, to definitywnie będę biegł jak szalony, żeby tam zejść. Tam byliśmy. Tutaj mnie jeszcze nie było. Dobrze, że mam te ciernie. Jezu, wiecie co? Bym ze Fullbrighta tutaj ogarnął, bo trochę cykam się chodzić po tych cave'ach teraz. Jak jest tak ciemno. Gdzie? Gdzie? A wypierdzielaj mi, zdychaj. Szkarado. Nie jesteś szkaradą, ale po prostu jesteś zombifikowaną wersją mnie. Gdzie? Jakby były nade mną, to bym się naprawdę przestraszył. Teraz mogą być blisko. O, wita! O, hello! Zapraszam do wuja. Chodźcie. Ło. To ma jeszcze dodatkowy odrzut? Od kiedy? Nie. Czy ja... Nie. Nie, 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 nie. Wypierdzielaj mi stąd. Nie. Jak tam jest mały Zmiana planów, zmiana planów, zmiana planów. Ile tego tu jest? Więcej was matka nie miała? Nie, serio, nie będę się z wami bił. Ja tam słyszę tak... Kibel, wypierdzielaj mi stąd. Nie wierzę. W ramach samoobrony. Dzieci, oto lekcja samoobrony. Jak coś do ciebie idzie, napierdzielaj śnieżkami. A masz, będziesz myty. Szczurze pierdzielony. Nie boję się ciebie. Nie wierzę, kolega. Tak słodko wyglądają razem. Zaraz, ja tego zombie ukatrupiłem? On już jest ukatrupiony, ale... Wypierdzielaj, szkarado, nikt cię nie lubi. Za to, co robisz z domami. Demolizujesz je. Wywalaj. Żegnaj, nie masz praw. Tak jak pewien głupi rząd, który jest chujowy według mnie. Nie, wypierdzielaj. Nie, gdyby... Rozumiem, to nie powinno być straszne, bo to jest pierdzielona gra w klocki.
Nie, to jest dosłownie jak picie z łapki. Ja im gówno pewnie robię, znając moje życie. No. Mam półtorej staka śnieżek przez was. Cepy. To miało być narzucanie i zabijanie od razu, a nie... No kurde, tam jest żelazo, a ty tam jesteś. Cholero pierdzielona. Nie, mogę tam pójść. Oh, shit. Oh, shit. Dlatego cykam się chodzić po cave'ach, przepraszam was bardzo, ale muszę zrobić pewną ważną rzecz. Resource packi. Mam to gdzieś. Tak się da grać. Okej? Okej. Przepraszam bardzo, ale serio, naprawdę musiałem to zrobić. Musiałem sobie dać Fullbrighta. Wiem, że mogę to zrobić wcześniej, ale... A, nareszcie jest płynnie, ładnie. I nie muszę się bać ciemności. A, ja teraz jestem spokojniejszy. No, teraz mogę sobie grać spokojniej. Z świadomością tego, że widzę konkretnie co, gdzie, jak. No i zablokowałem twój wybuch. I jak się teraz z tym czujesz? Granie na Fullbrightie jest po prostu takie, wiecie, fajne. Pure fun. Większa zabawa jest teraz to, że jestem dosłownie na strzała u większości mobów. A z racji tego, że teraz... O, żelazo! Nie, wypierdalaj. Przepraszam, że powiedziałem takie brzydkie słowa, ale jednak się stąd na chwilę ulotnię, póki nie będę mieć lepszego seta, bo jeżeli chcecie wiedzieć, zrobię sobie pełny set armoru na chwilę obecną. Czemu? Bo nie chcę spadnąć na strzał od wszystkiego. Lepiej na początek jak jakiś, no naprawdę, jakiś, wiecie, no... Lepiej mieć cokolwiek, niż nie mieć nic. Już przez kilka minut byliśmy dopiero tylko w cave'ie. A ja już prawie zginąłem. No, tutaj pokazuję, jak bardzo dobrze umiem grać w tą grę. I przepraszam, że włączyłem Fullbrighta, po prostu inaczej nie umiem grać. Tak już jestem. No, plony... O, macie ziemniaki. Bardzo dobrze, nie muszę... W sumie muszę zabijać szkielety. Łatwiej byłoby przełączyć sobie później tryb na easy, ale tego nie zrobię, bo nie jestem ciotą, która boi się grać. Bo boi się, o Jezu, zaraz padnę na strzała. Ja taki nie jestem, od razu wam powiem. Ja wolę grać normalnie, jak człowiek. W ogóle fajnie, że się w tundrze zrespiłem, bo jest zima na chwilę obecną. Jest...
W ogóle fajna jest mechanika tych niektórych biomów taka, że po prostu... Ui. Nie, chwila. Zrobimy coś, co ludzie robią na Eurobit. Eurobit Intensivity zaraz się odpali. Niestety, przepraszam bardzo, ale nie umiem montować, więc nic tutaj nie zmontuję, a w przyszłości prawdopodobnie przerobię to. Dlatego sobie zostawię ten film. Albo po prostu nagram sobie jego część. Od razu mówię, to jest content dla młodszych odbiorców. Co ja właśnie powiedziałem, ja nawet tej wulgaryzmu, <laughs> ja tutaj używam wulgaryzmów. Tak powiem. To jest bardziej content taki z przyjaźnią dla dzieci, ale postaram się nie przeklinać na odcinkach, bo mówiłem, że mam content family friendly. Wiem, ale przekleństwa mogą mi się wymsknąć, bo często ich używam. I teraz pewnie myślicie, po co Domskyyy, po kiej ty robisz jakieś głupoty zamiast zrobić coś normalnego? Wiecie co? Ja mam to gdzieś. Ja w Minecrafta gram tak jak chcę. Skill. Mam skilla. Łe. O fuck. Ui. O, tam jest podziemny cave. Fajnie. Takich lubię wchodzić. To jest takie fajne. To jest takie fajne. Tu mi się nigdy nie nudzi. Tak lecisz jak szalony po tym lodzie. Nie, ale serio, to się daje. To jest takie przydatne. To jest takie przydatne ten, jak przed czymś uciekasz, to jest... Na przykład wyobraźcie sobie, że Warden was goni. Jesteście na lodzie. Dosłownie jesteście w siódmym niebie, ponieważ Franca nie umie was dogonić. A cały czas ma na was fokusa i zaczyna kurna przyspieszać jak pierdzielony, a wy macie kurna takie coś. A ja wiem, jak działa Warden, tylko... Nie boję się tego gówna. O, kolejna wioska, jak fajnie. Pff. No i takim zarąbistym driftem dotarliśmy do nowej wioski. Widać, że macie tutaj sąsiadującą wioskę, która pewnie ma tak samo kijowe rozwinięcie technologiczne. A nie, kolega ma tu skrzynkę, proszę mnie przepuścić do środka. Proszę mnie wpuścić, pokaż mi swoje towary, o bardzo ci dziękuję. Dziękuję. O, śnieżka mi się też przyda, żeby zagrować waszego golema i go zabić i żeby dał mi żelazo.
Tak. Chyba wygląda na to, że będziemy pierdzielić się z tu. Będziemy... Dobra, wypowiadamy wojnę tej wiosce, niestety. Tak jakby wypowiem wojnę tej wiosce, bo jest kijowa, nie podoba mi się jej koncept. Jest brzydka. Te igla są brzydkie, niszczę je. <gasps> Jest! Cud technologii! Oni mają kurczaki, a my nie! A wywalaj, Franco. A właśnie, co masz? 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 A kijowe, że to się chrzań. Daj mi spać. Wywalaj. Tak, i nagrywam to wszystko tego samego dnia. Nagram 5 odcinków w ten sam dzień. <gasps> Dajesz. Actually, I'm quite in danger, I guess. Chodź tu. Hona Solo. Jestem Han Solo, kurna. Wszystkie laski mnie kochają. Gdzie jest mój ostateczny środek transportu? Dawać mi go. Tak, żeby tego golema nie zaaktywować i żeby się na mnie nie zagrował i mnie przypadkiem nie zabił w głupi sposób. O, mamy towarzysza w łódce. Mam twojego wieśniaka, kolego. No, teraz... Cześć. No i... <laughs> Porwałem. Porwałem wieśniaka, nie wierzę. Wywalamy te śnieżki. Ui. Zabiorę cię do twojego homelandu, tylko zabiję wam golema, bo potrzebuję żelaza, jasne? Tak przytakujesz, spoko. Gdzie jest Kolego, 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 co ty masz za wymiany? Co ty masz za wymiany? Dajesz mi emsy za... To twój szczęśliwy dzień. Co? Co on odwala? Koleś. Czy ja ci zabrałem robotę? No gin.
Musiałem. O ty. Co to było? Gdzie jest wasz golem Pacany. Golem, gdzie ty idziesz? Chodź tu. Zabójca twojego członka wioski przybył. Ja już, jak coś, pewnie ten odcinek też dostanie miniaturkę, bo ja już mam na nią pomysł. Jest ogólnie koncept na miniaturkę. No kurde, chodź tu. Odpalamy wsteczny. Wsteczny już. Już odpalam wsteczny. Naszym łodziomobilem. Naszym Ferrari, który popierdziela jak szalone. Chodź tu. Pizdogonie, chodź. No nie zejdę ci ze wzroku, no. Chodź tu. Chodź. Kooperatuj ze mną. Łe! Łe! Wywalaj! Ja. Nie wierzę. Ja takie rzeczy robię po prostu w grze, gdzie jesteś po prostu gdzieś w klockach. Gram w klocki, tylko że kurde śmierć, bawię się z golemem. No co to jest jedna zabawa? Agrowanie mobów. Aj. Nie, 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 nie. Nie. Co tu się stało? Kolego, pamiętasz mnie? Do you know the way? Do you know the way? Mamy pierwszą śmierć. Zginąłem jak idiota od golema. To była piękna śmierć. Zarówno jak i głupia. Zbierzmy wszystkie nasze rzeczy, które rozsypały się przez... No, moje Eurobit Intensivities, które jest okropnie bardzo chujowe. Nie. Znowu powiedziałem coś brzydkiego na moim filmie. Nie. To nie będzie content dla dzieci teraz. Kij w to. To jest content dla dzieci. Kolego, kolego, kolego. Wrzucam wsteczny. Chodź!
No. <laughs> To jest boss fight. Zabieramy tego golema ze sobą. Jesteś moim towarzyszem broni. Żartuję. Wypierdzielaj. Przepraszam za lagi. Ale no co? Za dużo rzeczy mam otworzonych naraz po prostu. Już mi się wstawia pierwszy odcinek, kiedy to nagrywam. I pewnie to mi powoduje lagi. O! To jest kolejna wioska! Ej, naparzamy kolejną wioskę, let's go. Mamy kolejnego golema, to dobra. Najpierw ta wioska, potem następna. Kurde, no. Gdyby to przestało mieć lagi, to bym był po prostu bardzo wdzięczny. A teraz pokażcie mi swoje towary, oddawać wszystko, to jest napad. <gasps> To jest napad, oddawać wszystkie wasze rzeczy. O mój Boże. O, żeż wielki panie. Czy to są ziemniaki? O! Panie i panowie, mamy ziemniaki. Powinien być za to achievement. Zdobyłeś ziemniaki w wiosce, gratuluję. Jesteś idiotą. A co to jest za tajemnicze stowarzyszenie? Co macie w tych beczkach? Co tutaj się dzieje za Co to jest za manifestacja? Nielegalnych idiotów? Zabieramy. To można pofarbować. Będę mieć podwójne łóżko w moim domu. <laughs> Tych idiotów z wioski na to nie stać. To już dosłownie wioska sąsiadująca z moją? Nie no, wypowiadamy im wojnę. Mają lepsze rzeczy od nas. No ale Domskyyy, kiedy pójdziesz do cave'ów? Z racji tego, że mam pełny health i pełny poziom głodu, możemy pozwolić sobie w następnym odcinku, że wreszcie pójdziemy poszukać sobie coś zdobyć. Na pewno więcej żelaza. A ja was żegnam w moim Ferrari. Ja w moim Ferrari was żegnam. Bo co, pozostańcie ciepło, zostawcie łapę w górę, jak zawsze subika. I do zobaczenia, na razie, cześć. Pozdrówcie znajomych.